Jak wiele rzeczy w życiu, broń często otrzymuje status, który znacznie odbiega od jej rzeczywistych możliwości. Te bronie, chociaż w większości przypadków nie są złe, ludzie mają tendencję do ich gloryfikacji, przeceniając ich rzeczywiste możliwości, często z powodu marketingu czy przede wszystkim filmów i mediów rozrywkowych. Dzisiaj mam 5 przykładów na to. Karabin maszynowy MG-42 był fantastyczna, to ona udoskonaliła doskonały projekt MG-34, czyniąc go prostszym i tańszym do produkcji. Ta karabina maszynowa jest mityczna. Wszyscy widzieliśmy filmy, w których często jedna z nich była w stanie zatrzymać postęp całych plutonów. Jednak ta broń jest zdecydowanie przereklamowana, a nasze spojrzenie na nią jest zniekształcone przez historię żołnierzy, którzy stawili czoła tym. Historie, które wydają się być nieco przesadzone i na tych opowieściach opierają się większość filmów i gier wideo, które widzieliśmy lub w które graliśmy. Ta, jak wszyscy wiedzą, miała najwyższe tempo strzału ze wszystkich karabinów maszynowych z pojedynczą lufą podczas II wojny światowej. Niektóre wersje osiągały 1800 strzałów na minutę. Przy tak szybkim tempie strzelania z MG-42 pewnie zastanawiasz się, jak lufa mogła wytrzymać tak duże obciążenie. Właściwie nie wytrzymywała. Wysoka szybkostrzelność MG-42 sprawiała, że ciągły ogień był niemożliwy, ponieważ lufy zużywały się bardzo szybko. Mimo że lufy były szybko wymieniane przez obsługę karabinu maszynowego, pozostawiało to okno kilku sekund, podczas których wrogowie mogli obejść karabin maszynowy lub po prostu na niego nacierać. Aby opóźnić wymianę lufy, niemieccy żołnierze strzelali z karabinu maszynowego krótkimi seriami, co oczywiście było niekorzystne. Robiono to również w celu oszczędzania amunicji, ponieważ MG-42 zużywało znacznie więcej amunicji niż jego sojusznicze odpowiedniki w tym samym okresie czasu. Największym problemem karabinu maszynowego MG-42 była jego charakterystyczna szybkostrzelność. Być może lepiej byłoby skalibrować karabin maszynowy, aby wystrzeliwał 1000 strzałów na minutę. Wersje karabinów maszynowych, które chciały naśladować paradygmat niemieckich karabinów maszynowych piechoty, takie jak MG-60 czy późniejsze FNMAG, mają szybkostrzelność około 600 strzałów na minutę. Co dowodzi, jak nieproduktywne było posiadanie karabinów maszynowych piechoty o tak dużej szybkostrzelności. Nie zrozumcie mnie źle, AK-47 to naprawdę zdolna, tania, łatwa do produkcji i bardzo skuteczna broń. Dlatego zdobyła swoje miejsce na świecie. To broń, która była produkowana w dużych ilościach. W rezultacie została wprowadzona do kultury popularnej wielu krajów. Prawdopodobnie jest to najbardziej rozpoznawalny karabin szturmowy w historii.
Filmy i dzieła fikcyjne często mocno przesadzają z możliwościami tej broni, nadając jej w procesie niewiarygodne zdolności. Przykładem tego jest jej niezawodność. Jest bardzo dobra, ale ludzie zwykle wierzą, że niezawodność AK-47 jest doskonała. Jeśli dobrze się przyjrzysz pod lufą AK-47, zobaczysz pręt. To jest pręt do czyszczenia. AK-47 może zaciąć się na błocie, piasku lub jakimkolwiek rodzaju brudu, a także jego mechanizmy mogą zardzewieć, jak w przypadku większości karabinów tego typu. Podobnie jak wszystkie bronie, wymaga stałej konserwacji, aby mogła skutecznie strzelać. Naprawdę wspaniałe w AK-47 jest to, że mimo naprawdę opłakanego stanu może strzelać, choć oczywiście w praktyce takiej broni naprawdę nie można używać. Inną rzeczą, którą mogę podkreślić na temat AK-47 jest to, że AKM i jego pochodne zawsze były częściowo gorsze pod względem możliwości od swoich amerykańskich odpowiedników, chociaż zawsze były znacznie tańsze w produkcji, a to była ich główna zaleta, oprócz faktycznie większej niezawodności. Desert Eagle to bardzo piękne pistolety. Widzieliśmy je w nieskończoność filmów i gier wideo, jako broń precyzyjna, niezawodna i oczywiście bardzo śmiertelna. Jeden tak jest, ale to naprawdę broń do użytku rekreacyjnego. Pomimo swojej sławy, ta broń nie jest używana przez prawie żadne siły policyjne czy wojskowe na świecie. Jest używana tylko przez jedną brygadę spadochroniarzy w Polsce i grupę sił specjalnych w Portugalii. Desert Eagle to broń, której nie można używać taktycznie, ponieważ jej kaliber jest zbyt duży. Waży prawie 2 kg, co czyni ją zbyt ciężką bronią do zwinnej obsługi. Ma pojemność na 7 nabojów, gdy jest skalibrowana do 50 AE, a jej odrzut jest zbyt duży. Szybkie strzelanie z tej broni jest bardzo, bardzo trudne. Wszystko to sprawia, że Eagle nie jest nawet brany pod uwagę do użytku przez jakiekolwiek siły policyjne czy wojskowe. Rynek Desert Eagle to rynek cywilny. Zazwyczaj jest używana do strzelania do celu i do polowań, chociaż jak w filmach jest używana przez przestępców ze względu na jej imponujący kaliber. W starciu między pięcioma policjantami przeszkolonymi do obsługi Glocks 17 a pięcioma przestępcami z Desert Eagles zdecydowanie wygraliby policjanci ze względu na wszystkie wcześniej wymienione wady. Więc naprawdę Desert Eagles to broń do trzymania na półce, bardziej niż do używania przeciwko innym ludziom.
1016 i pochodne zawsze były otoczone dużą kontrowersją. Filmy i gry komputerowe przedstawiają nam 1016 jako bardzo niezawodne i precyzyjne bronie. Ale zdecydowanie te karabiny pozostawiały wiele do życzenia. Na przykład większość osób dobrze wie, że pierwsze wersje, takie jak podstawowa wersja 1016 z wojny w Wietnamie, miały wiele problemów z brudem i były naprawdę podatne na awarie podczas walk, jednak te problemy zostały szybko rozwiązane w wersji 1016A1. Ale co nie wszyscy wiedzą, to problemy z przegrzewaniem. 1016 i jego bezpośrednie pochodne używają systemu bezpośredniego napędu gazowego do obsługi broni. To oznacza, że choć używa gazu do napędzania mechanizmów po każdym strzale, nie używa tłoka, jak to robi większość karabinów tego typu. To czyni go nieco tańszym i prostszym do czyszczenia, ale powoduje, że gazy wchodzą do komory mechanizmów po każdym strzale i że szybciej degradują komponenty broni, co czyni broń znacznie mniej skuteczną i oczywiście mniej odporny na ciągły ogień. Ten problem rozwiązaliśmy w pochodnych karabinach, takich jak HK-416, wykonanych przez Henklera i Cocha, po prostu dodając tłok do systemu gazowego, a nie zrozumcie mnie źle, M16 to naprawdę dobra broń, który wprowadził armię Stanów Zjednoczonych na drogę nowoczesnych karabinów, ale zdecydowanie M16 zawsze były karabinami z wieloma brakami, doskonale rozwiązywalne. Uzi 1 były fantastycznymi bronią. Uzi 1 był pierwszym taktycznym karabinem maszynowym. Widzieliśmy go w wielu filmach i grach wideo jako naprawdę śmiertelną, precyzyjną i niezawodną broń. Jeden śmiertelny jest, ale wiele osób nie wie, że ta broń ma wiele operacyjnych kadencji. Na przykład jest to broń działająca na prostym systemie odrzutu. Problem polega na tym, że będąc karabinem maszynowym z niewieloma punktami chwytu i wysoką kadencją, sprawia, że jest nieco nieprecyzyjny. Ponadto ten karabin maszynowy działa na otwartym zamku i ponieważ zamek zostaje z tyłu po napięciu, komora mechanizmów jest bardziej podatna na dostanie się piasku lub brudu, więc w trudnych warunkach trzeba ciągle czyścić UCI, co jest ciekawe, bo to jest broń stworzona na pustynię. Jednak ma to swoje powody i jest to po to, aby powietrze mogło dostać się do komory i szybciej schłodzić broń, czyniąc ją nieco bardziej odporną na ciągły ogień. Jego standardowe wersje są stosunkowo wygodne i łatwe do kontrolowania, jeśli trzyma się je prawidłowo, z rozłożonym kolbą i obiema rękami. Coś, co widzieliśmy w filmach i co jest nielogiczne, to to, że postacie strzelają z Uzi jedną ręką i robią to precyzyjnie. Uzi jest całkowicie niekontrolowalny jedną ręką ze względu na swoją wysoką szybkostrzelność i prosty mechanizm odrzutu.